Siemanko, witam was na moim kanale. Dzisiaj sobie pogramy grę o nazwie Carx Racing Drift. I jeśli... I na początku powiem wam, żebyście zostawili subskrypcję, dzwona i łapkę w górę, co by mnie zmotywowało. E, jeśli byście chcieli dalej, żebym tą grę nagrywał, no to zostawcie tu łapkę w górę. I zrobimy jakieś dwie rundki. No, ale w następnym odcinku będzie więcej. Trochę w tą grę grałem, a więc jakieś tam umiejętności mam. Jeżdżę ogólnie samochodem początkowym, ale mam go tak trochę ulepszonego. O Jezu. Fail. Trochę słaby w tą grę jestem. Bo mało co grał. Nie no, nawet, ale mam tą grę od dwóch. Albo wczoraj zainstalowałem, albo dwa dni temu zainstalowałem, więc nie mam jeszcze takich dobrych umiejętności. <clears throat> Tak jak mówiłem, możecie tu zostawić subskrypcję. Fajnie jakby na początku wpadło dziesięć subskrypcji, to bym częściej nagrywał filmy, bo co najmniej chyba cztery, albo pięć, albo trzy filmy by były w tygodniu, jakbyśmy mieli dziesięć subskrypcji, no to pięć razy w tygodniu może by się udało. To wtedy by było fajnie. A będę miał czas, bo będą rekolekcje teraz. I nie będę musiał łazić do szkoły, tylko tam do kościoła. Dobra, jedna rundka zrobiona i teraz będzie ostatnia. Powtórek nie chcę mi się. O, reklama. Gra zawiera jakieś pięćset, mi zabierało pięćset siedemnaście megabajtów, jak mi się ściągało. I jakieś trzydzieści minut mi się pobierało. Nie wiem, czy to dużo jest, czy nie. Ale gierka fajna. Ale nie będę tylko ogólnie nagrywał tej gry, ale będą jeszcze inne. Nie tylko samochodowe, tylko jakieś strzelanki. Gra jest, ta gra, którą teraz gram w tą samochodową, to jest multiplayer, więc możecie sobie pograć w dwóch.
Więc gra spoko jest. Choćbym wolał, żeby było więcej takich tak jakby trybów, bo jest tylko jakiś drift, y, są eventsy, ale wolałbym, żeby było jakieś jakieś takie wyścigi, co jest po piętnaście, ale chyba takich nie ma. A jakby były, to by było spoko. Ale nie wiem, może są. O nie, na końcu takie coś. No. No i to było na tyle w tym odcinku. Jeśli byście chcieli taką grę jeszcze raz zobaczyć, to możecie tu zostawić łapkę w górę oraz taki challenge wam zrobię, że jak potem filmu będzie trzy lub pięć subskrypcji, to robię pranka. Spróbuję. Albo nie. To będą dwa odcinki. Będą w jeden dzień z tej samej gry. No dobra, no to zostawcie suba. Nie pa- pamiętajcie o łapce w górze. No i na razie.